Podeślij helikopter, ja ci dam się przejechać tym po mieście.
No dobra, dobra, dobra. Chyba że chcesz, kurde, w Wigilię.
Ja cię będę, ja cię będę gonił. Nie, ja się tego boję.
Dobra.
Cię będę gonił helikopterem.
Eee, to ja ci kosatkę podstawię. O, jest za mną.
Gdzie?
Na moście się podstawiła.
To czekaj, to patrz, co ja zrobię.
No, podleć.
Nie, nie o to mi chodzi, patrz to. Dobra, bez tego.
<laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj.
A. Hu, hu. Nawet cię nie widzę. Nie widzę ciebie.
Przekalkulowałem, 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 oficjalnie przekalkulowałem.
<laughs> Szkoda, że nie wybuchło.
<laughs> Utknąłem.